My już rozpoczynamy panel numer trzy, w którym udział wezmą
Day night, two shots in and she feeling just right. Call up a girl.
Tu się dzieje, Kasjusz, zobacz.
Jacek, Jacek, moglibyśmy ciebie prosić, żebyś usiadł na swoje miejsce?
Patrz. Do mikrofonu, Jacku, do mikrofonu.
Potrzebuję tutaj siedzieć.
Czemu?
Jest taka potrzeba techniczna.
Ale ty nie jesteś tutaj przecież szefem i my jesteśmy wszyscy na równym poziomie, także siądź z nami.
Nie, Paramaxil jest trochę poziom niżej.
No właśnie, Kasy, co to ma być? Kurwa?
Tak naprawdę prezes, to ty jesteś tutaj prezesem, więc siądź też tam.
No, chci- Chcielibyśmy, żebyś usiadł, Jacek, no jak możesz.
Święta krowa niech siada tam na miejsce, albo niech wypierdala, nie?
Jak... Bo to jednak psujesz nam koncept tutaj, wiesz, są kamery ustawione też na zawodników.
Feng Shui jest złe.
Co to kurwa ma być, Kasjusz? Ty jesteś tu włodarzem, masz coś do powiedzenia? Bo zaraz wezmę go za fraki i go tam kurwa wypierdolę, nie? Ale już wtedy walki nie będzie, nie?
Jeżeli zrobisz to, to będę wdzięczny.
Spokój, spokój, jak mi zapłacisz, to nie mam problemu. Już dużo nie brakowało, byśmy lalunę stracili, nie?
To kurwa dobrze, że nogi nie skręciła, bo by nie było, by było kurwa na wózku inwalidzkim walka chyba.
Ja już chciałam się zapytać, Lena, czy ty się po prostu może boisz tak wyjść, że po prostu brałaś
Dobra, no to dobrze.
Tak, wszyscy.
takie szczudły, żeby było, że się przypadkowo waliłam, o, złamałam nóżkę, a tak naprawdę po prostu się boisz wyjść do oktagonu i boisz się po prostu o swoją buźkę zrobioną.
No widzisz, ale jednak kuska nóżki, kuska nóżki nie złamała, a więc złamię twoją.
Ale nie będę miał nikogo za plecami.
A w ogóle zauważyłaś, jakie mam wo- ładne włosy?
Bardzo ładnie dzisiaj wyglądasz.
Patrz, no.
Gina nie, kurwa, już mi dał, już mi dałyście, kurwa, jak tu weszłam.
No dobra, słuchajcie, i czy Jacek zostajesz tutaj?
Kasjusz jest osobą, którą szanuję, jeżeli Kasjusz tak.
Jakbym mógł prosić, no to...
Chodzi, chodzi o problemy techniczne, tak? O kamerę.
No tak, no bo wiesz, nie powiedziałeś nam wcześniej,
Dobra.
Nie, nie, ja dziękuję.
jakbyś powiedział nam wcześniej, to by to też było inaczej. Jakbyś mógł usiąść, to będę bardzo wdzięczny.
Dobra, dobra, jeżeli tak kamera lepiej bierze, to okej.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Super, udało się. Mamy wszystkich y, poustawianych tak, jak y, powinni być. Paweł, co ty dzisiaj za stylowa tutaj? Lata siedemdziesiąte.
Czuję już klimat rock'n'rolla, bo mam zam- e, zamiar <laughs> zrobić kurwa taką walkę, że tak pierdolnąć Jacka, żeby tańczył bez muzyki w rytm rock'n'rolla.
O.
Ja myślałem, że po prostu czujesz, że cię Jacek pierdolnie jak El Tosta i dlatego ta kurtka i będziesz chodził jak po rock'n'rollu.
Chyba ty, chyba ty, chyba, chyba ty, chyba ty, ty się lepiej tam przejmuj, żebyś Adamek za mocno nie obił, bo z tego co wiem, to mu mocno podpadłeś.
Spokojnie.
To może tak, skoro stąd kamera lepiej bierze, chodzi o tą walkę, do której nie doszło i tytułem wyjaśnienia, bo panowie z Freak Fight Polska, najbardziej zasięgowego kanału, robią bardzo dobrą robotę, ale e, przei...
Tylko też nie za dużo, Jacek, bo wiadomo, że za
ale przeinaczają ją
Ale po chuj
tydzień,
krótko.
o tym gadasz,
za,
Ale
chciałeś
Ja myślę,
za tydzień jest.
przeinaczają.
że tutaj nikt za dużo nie pozwoli mu się dzisiaj wyrażać.
Ale przeina...
chciałeś tylko, że uciec przed walki ze mną i chciałeś, żeby twój trener
Nie, bo Jacek jest za tydzień gala i...
Ale to jest tak ciężko poczekać pięć sekund?
zrobił, zrobił robotę.
Ale to zróbmy inaczej.
Ale po chuj pierdolisz o
Tylko
Czekaj.
jakiejś walce, co nie było.
Ale tak
telegraficznym skrócie, okej?
Cały Ja tu się nie zgadzam.
ciężko jest, naprawdę tak ciężko jest wysłuchać.
Cały ostatni panel zjebałeś konferencję, pierdolisz w innych walkach.
Dobra. Dobra.
Teraz się już bił ze mną i koniec o jakichś kurwa no-name'ach, kurwa.
Dobra, co do, co do, co do,
Weź już się skup, chłopie, kurwa, w sobotę mocny wpierdol dostaniesz i tyle, kurwa.
co do, co do, i tak się przez ciebie przebija, baranie. Co do zasady.
Przestań to pierdolić albo o bóle, albo kurwa o jakichś innych walkach, bo bijesz się ze mną, kurwa.
Panowie, panowie, chodzi o, chodzi o przekłamanie. Nie miało być żadnej walki dwa na jednego, jest to nieprawda. Dlaczego nikt walki Bartmana i... E, i
Ale po chuj ty o tym, Jacek, pierdolisz, kurwa, nikt nie chce
Poczekaj, o której on walce mówi?
dlaczego nikt,
słuchać.
O której on walce mówi?
dlaczego na Clout M M A, na walki e, A J-a e, z Bartmanem i z, e, i z tym drugim nie
Tylko Jaca, no wiadomo.
Wiola!
nazywał, nie nazywał, nazywali walką jeden...
Jesteś, Jacek, jesteśmy na Prime,
Dawaj, kurwa, tutaj nie będzie przejmował naszego
No już,
skupmy się na
panelu.
no więc
Federacji Prime, bo
Lecimy, miało być...
ja,
Nie rozumiem.
wiesz, wiesz, że to nam...
ale ja wyjaśniam, więc słowa, słowa mają ogromne znaczenie.
Halo! Miało być losowanie pierwszej rundy.
Nie miało być żadnej walki, nie
Pogadasz w wywiadach swoich
A w sensie, że nie chcesz tego pierdolenia.
miało być żadnej, nie miało być,
Dokładnie.
To jest nauczony na pamięć.
walce ze mną, kurwa.
nie miało być żadnej walki dwa na, dwóch na, dwóch na jednego, bo z Rytą byśmy na to nie poszli. To był pomysł Zadory, jeden po drugim. Także tytułem wyjaśnienia, panowie, robicie z Freak Fight Polska dobrą robotę,
Przecież to wy żeście go wywoływali we dwójkę na story i w, te, w TikTokach.
ale no właśnie nieprawda.
Nieprawda, jak ja widziałam te TikToki?
Zrobicie dobrą robotę, pomysł był Zadory, myśmy go podchwycili, żaden dwa na jednego, miał być jeden po drugim. Tak jak walka na Klaudzie, to jest, to jest, a to jest ogromna różnica, bo na tamten frajerski numer byśmy nie poszli, dlatego chciałem
Aha, jeden po drugim, okej. Okej. Okej.
Dobra, i
to wyjaśnić.
Okej, okej.
teraz skupmy się na swoich walkach.
Ale nikt tak nie mówił, od początku była była, było zasada.
Ale nie ma tej walki, bo nie przyjęliście.
Poszedł taki przekaz we Freak Fight Polska, dlatego wyjaśniam, że Prime też by na to nie poszedł, żeby było dwa na jednego. No i tyle, więc...
Tak, zgadza się, ja to, ja, ja to potwierdzam, ja to, ja to potwierdzam.
Tylko że tak naprawdę chuj to kogo obchodzi, nie?
Nikt nie pozwolił, ktoś pozwolił, ale ja myślę, że jest ważniejsze to, że tu jest w ogóle pierwsza walka kobiet na gołe pięści. Ja jestem bardzo, ja jestem
Tak.
Tutaj wszyscy...
bardzo ciekawa w ogóle, którą rundę rozwalę Lalunę. Królowę. Królową.
Rozwalić to ty se możesz dupkę w toalecie.
O, spokojnie, nie martw się.
No słuchajcie, bo...
Ja bym chciała wiedzieć, czy w pierwszej, czy w drugiej ma być losowanie, więc ja bym chciała już je zrobić, żeby wiedzieć, jak się przygotować dokładnie.
Tak, dokładnie.
Bo robimy, tak, Michał? Losowanie.
Robimy losowanie, proszę o monetę.
Może wyjaśnijcie, co to za losowanie, żeby ludzie wiedzieli.
Tak, już mówię, więc moi drodzy, będziemy, tu już było takie losowanie kiedyś.
O rundy chodzi głównie.
Yy, chyba Kaczor, Kaczor na la, laserowe miecze wtedy chciał się bić. Yy, losujemy formułę pierwszej rundy i teraz wybierzecie sobie albo reszka, albo orzeł. Rzucam monetą i patrzymy. I, te, i ta osoba decyduje.
Bo się rozchodzi o K jeden i boks, tak?
Tak, albo K jeden, albo boks.
Rozchodzi się o to...
No jak K jeden pierwszy, to boks drugi, jak boks pierwszy, to K jeden drugi.
Dokładnie.
No i tyle.
Dobra.
To znaczy tak, jeżeli wybierasz... Kto ma wybierać reszkę orzeł?
Tylko no to zaraz nam dadzą na ucho
No my wybieramy.
Aha, no dobra, ja...
znać.
Ja chcę orzeł.
No dobra, ona wybrała pierwsza.
Czyli Wiolka, Wiolka wybiera, Wiolka wybiera orzeł, a tak.
Dadzą nam znać na ucho i wtedy będzie losowanie, bo na razie nie słyszę o gotowości, więc na spokojnie.
Monet, monety szukają, pieniędzy szukają.
Mavs, bardzo schudłeś chyba, co?
No niestety, tak kurde mi przypadło, nie? Właśnie trochę jestem bardzo tego, zawiedziony tą
I dosyć szybko chyba, bo...
Tego.
sytuacją. No tym całym zrzucaniem wagi i tym niedogadaniem, nie? Nie wiem, właśnie taki mam trochę teraz...
Chłopie, ja zrzucałam siedemnaście kilo do pierwszej.
Co, chciałeś bić mniejszego? Kurwa, daj spokój.
Nie, no ale słuchaj, ty kurwa sapałeś do Jówko, to jesteś od niego dwadzieścia kilo lżejszy, więc jesteś pierdolonym hipokrytą, więc zamknij dupę.
Ale Jówko jest legendarnym gladiatorem, chłopie, nie porównuj, nie porównuj tych dwóch sytuacji, to jest zupełnie co innego.
Daj mi dokończyć, bo znowu będą gadali, że się przekrzykujemy.
Dobra, mów, mów.
Daj mi dokończyć. Ja tu yy, wykminiłem jeden taki bardzo śmierdzący yy, jakby związek, nie wiem, czy to jest do końca miłosny, ale mianowicie Paramaxil za często spotyka się z, przepraszam Paweł, że tak powiem, z cyganem, bo wyglądasz dzisiaj jak cygan. E, z cyganem, bo słuchajcie, posłuchajcie,
Uważaj, co mówisz!
Powiedział prawdę.
Uważaj, co mówisz o cyganach!
posłuchajcie, nie, słuchajcie, ja mam wyjebane, naprawdę, bo ja zauważyłem, bo i to już nie jest moje tylko,
Ja
Ja się nigdy nie
e,
w końcu jestem
spo...
to nie są tylko moje słowa, ale
Bułgarem, Cyganem, bo już się kurwa
Dobra,
poczekaj, ale
pogubiłem w
dajcie
da,
uniwersum.
Mawsowi powiedzieć.
ale zamknijcie dupę, bo tak,
Nigdy nie spotkałem się z Pawłem.
Oj, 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 oj,
Ewentualnie
słuchajcie, wy
oj.
na niego wpadłem.
tak, wy we dwóch kurwa, wyglądacie jak naprawdę kupa nieszczęścia, nie? I co widzę ich kurwa, razem na zapleczu, to dostaję jakieś inne informacje, nie? Ten mu na... Bo ja mam wrażenie, że y, cygan jest kurwa menadżerem tego idioty.
Nie no, Paweł troluje trochę po prostu.
Bo on, mój, on mu mówi, że ja mam zbijać wagę do siedemdziesięciu siedmiu kilo. Pierw ten napierdolił tamtemu, że ja ważę sto kilo i to są dwa odklejence.
No.
Ja, tu, ja tutaj poczułem kurwa związek chemiczny, naprawdę. Bo razem gdzieś tam na zapleczu kurwa bywają, chuj wie, co sobie opowiadają, a potem do mnie docierają takie informacje.
Okej.
Ja raz mam zrzucać trzynaście kilo, raz dziesięć, raz kurwa osiem.
Mam nadzieję, że Paramaxil wyrucha cię podobnie jak
Nie.
I uwaga,
Rucham go spokojnie.
olejnika w klatce za te kłamstwa.
uwaga, do my...
Chyba że jesteś zazdrosny.
Ale, ale on, on tyle, właśnie on tyle pierdoli o tym waleniu się facetów w dupę.
Nie, ja w ogóle, ja w ogóle nie jestem zazdrosny.
Wydaje mi się, że on po cichu fantazjuje.
Ale słuchaj, ja nie powiedziałem, że ty się walisz z nim w dupę, ale okej, miło wiedzieć, publika słyszała, tak?
To jest typowy przykład, typowy przykład, typowy przykład kryptogeja, nie?
Paweł, czy ty to potwierdzasz?
To taki sztampowy przykład kryptogeja.
Ja na szczęście jestem
Cały czas
My
hetero, tak nie,
mówi o
Nie wiem,
nie
waleniu w
tutaj nic nie
no...
dupę i
potwierdzamy.
mieszajcie mi wasze
pierdoli pedałów.
Bar- dobra, dokończ...
takie kurwa rozkminy, nie?
Typowy, typowy kryptogej.
Dajcie mi, dokoń... Dajcie mi dokończyć wątek. wątek. I ca- zawsze po ich spotkaniu, kurwa, sam na sam gdzieś w ciemnych miejscach, ja dostaję kurwa, jakieś dziwne inne informacje. Ja tu jestem poszkodowany, bo kurwa jestem głodny, piję tą
On jest zazdrosny, ewidentnie. On fan,
Ewidentnie, Mavs jest ewidentnie zazdrosny od
pierdoloną wodę.
fantazjuje, nie?
Paramaxila.
Dzisiaj nawet, dzisiaj nawet go nagrali, mówi, załatwimy, załatwimy, kurwa.
Posłuchaj, Mavs, Mavs, jak tak, bar- jak tak bardzo chcesz, to ja ci załatwię randkę z Paramaxilem już po walce, na spokojnie, nie?
Ale słuchaj, ja mogę z was dwóch, dwie p***y możecie wyjść do mnie naraz, nie?
Ej, ja się nie zgadzam. To jest troglodyta.
Możemy się napierdalać we dwóch na, wy dwóch na mnie jednego.
Paramaxil, z tego co wiem, się nie kryje, że lubi chłopców, także, także chętnie, kurwa,
Ale daj mi dokończyć.
Ja jestem
z sobą
Ja mogę, wa- ja
biseksem, ja jestem
troszeczkę przy ten,
mogę was dwóch naraz wziąć
biseksem, przepraszam, jestem
poświntusz.
napierdolić, nie?
biseksem.
To obiecuję wam, że będziecie spierdalać sztafetą, czajcie z klatki.
Ale troglodyci nie
Słucham jeszcze raz.
Bo ty chuja umiesz, dostałeś w kurwa od
chodzą tutaj. Nie.
Ty nawet ci pierdolny zaraz.
Najmana. Refleks cygana, kurwa. Dwa metry bieg dziesięć minut, kurwa. I on, te, i on Paramaxila chce trenować, kurwa. We dwóch. Czekajcie.
To jest kryptogej.
Uwaga.
Chciałem, chciałem ci tylko lekkiego liścia sprzedać, a nie cię uszkodzić.
Wchodzę na, wchodzę na piedestał. Będzie mianowanie. Słuchajcie, będzie mianowanie. Mam nadzieję, że są włodarze Federacji Prime M M A, jest Kasjusz.
Już kolejny raz, ostatnim razem nie wypaliło.
Tutaj, uwaga, mianujemy. Mamy,
Pierwszy kryptogej federacji.
mamy nowego fiuta Federacji.
Cały czas mówiący o miłości męsko-męskiej.
I tu, Paweł, dla ciebie to są okulary. Chodź, kurwa. Chodź, kurwa.
Pierwszy,
Paweł, ale serio, refleks to miałeś
Jak ty
pierwszy fiut
jak cygan.
tak będziesz reagowała w oktagonie, to ty za
federacji.
Refleks miałeś jak cygan.
długo w Laluna w nim nie będziesz.
Podajcie, podajcie mu, podajcie mu.
Ja, przepraszam, ja wydaje mi się, że chodzi o, re, o refleks szachisty, a nie refleks cygana.
Pierwszy fiut federacji, który się kurwa, który się polcuje z Paramaxilem, ty. Dobra, kto kogo jest menadżerem? Ja, ja, ja przyjmę
Kontroluj bajerę, bo cię naprawdę tu spierdolę, ci żadna ochrona nie pomoże.
To jest, no...
dwóch naraz was, kurwa, dwóch, dwóch naraz, naraz was biorę, kurwa.
Żart to musi być dowcipny.
Dobra, wracając do tematu.
Ale stylówkę masz jak cygan, Paweł.
Wydaje mi się, że na, na głębokiej wody zabrnąłeś, koleżko.
Nie, no nie obrażajcie, zajebisty ma styl.
Dobra, czekajcie.
No i jak cygan.
Do cygana jeszcze tak.
Ale co wy macie do cyganów?
Kasjo, słuchaj,
Ale ja
Do,
z nim to
nic, no mówię, że
do...
nie gadaj, to jest wieśniak.
stylówka jak cygan.
Gdyby nie pani Grażynka z domu no, Mody Nysa, to on by kurwa, wyglądał kurwa jeszcze gorzej, no.
No to na pewno nie jest od pani Grażynki.
Tylko pani Grażynce wygląda człowieka przypomina.
To na pewno nie jest od pani Grażynki.
Mam, no, dostałem. Piątaka.
Kurwa, zj...
Jakiś cwaniak? Daj piątaczka.
zjadłbym jakiegoś owoca, kurwa, ale chuj wie.
Tylko ty, Laluna, uważaj tutaj, bo... Poczekaj, zapraszam tutaj, stańcie. Czyli tylko po... Ale zanim, zanim będziecie wjeżdżać, to musicie wiedzieć, w jakiej formule.
Ciepło, ciepło.
A więc teraz tak, ty wybrałaś, Wiolka, orzeł, reszka. Dobra, Kasjusz, potrzymasz?
Oczywiście.
Moneta.
Orzeł to yy, Wiolka wybiera, tak?
Reszka.
Reszka.
Ja pierdolę!
Reszka, czyli Laluna wybiera formułę.
Czyli dopiero w drugiej rundzie będziesz rozjebana.
Boksik, boksik, boksik!
Czyli pier pierwsza runda to będzie boks.
Ale jak ty to zrobiłeś? Chłopie, idziemy na wino dzisiaj, kurwa.
Stop.
Ej! A ty masz ode mnie przerąbane, wiesz o tym?
Tak.
Ja mam przejebane od ciebie.
Tak!
To chyba moneta.
O ja ty!
No nic, musisz się przygotować na boks.
Nie no, ja jestem gotowa, jestem na wszystko gotowa, tylko ja myślałam, że po prostu będę chociaż pierwsza walka, znaczy tak naprawdę druga walka.
Jak
Poczekaj, daj mi dojść do słowami, przekrzykuj mnie, bo się nie zgadzamy.
Ale co wy robicie? Co wy robicie? Ale co wy robicie?
Gołe pięści w takich paznokciach.
Ja, ja w poniedziałek je robię.
No dobra, czyli wylosowane, siadamy, tak?
Tak, siadacie już, dziewczyny.
Siadamy.
Przeszkadza?
Naprawdę masz
Nie, bo już jest
Wiolka, siadaj, siadaj.
ochotę na fiuta, nie?
losowane.
Laluna, proszę usiąść.
Widać to po tobie.
Ale ty lubisz takie sprawy, nie?
Widać to po tobie.
Mikrofony, dziewczyny.
Lubisz, nie?
A to nie można tego raczej pokazywać na kamerze.
Ja widzę, że prezent wam się kurwa spodobał. Patrz, ten położył go tam, na później.
Skąd pójdą pieniądze Pawła, mnie nie interesuje. Y, jesteśmy po dżentelmeńskim słowie, czy możemy się przybić na wizji? Ja daję swoje sto koła do puli. Te pieniądze będą, na, na te pieniądze będą ludzie patrzyli pod, okta, pod oktagonem.
Czy Tomek, ty wiesz, o co chodzi?
Technikalia wa, mnie nie interesują, w jaki sposób je zabezpieczycie.
Ale na co idą te pieniądze, bo nie rozumiem.
Czy
Dobra.
Biją się, kto wygra,
Da mi,
powiedziałeś mi, powiedziałeś mi za plecy, że to już jest dogadane.
to ogarnia pulę.
da mi ktoś tu kurwa twoje ma coś do słowa, czy
Ale...
No gwarantujesz?
nie?
No to dawaj Pawła.
Ja mam... Ej, ja mogę...
Paweł, daje sto tysięcy jakieś?
Dobra. No słuchajcie, ja słyszałem o tym zakładzie, Jacek gadał, wrzucił na Insta Story, ja czekałem specjalnie do konferencji, żeby się wypowiedzieć na ten temat. Zaproponowałeś taki zakład, że federacja to aneksujemy Żeby było wszystko na papierze, także ten, kto wygra, yy, zgarnia całą pulę, czyli moje koła i twoje koło.
Tak, tak, tak.
Dobra, ja się zgadzam, ale pod jednym warunkiem.
I ludzie na to patrzą.
Tak, tak, ludzie, mam jeden warunek.
Ej, dobra, daj te warunki.
Ty, Jacek, całe życie opowiadasz, że jesteś twardy chłop z lat dziewięćdziesiątych, ulicznik, że stoczyłeś tyle walk i tak dalej.
Charakterny.
Zgadza się?
No i dalej, no.
Walk biłeś się na ulicy w latach dziewięćdziesiątych.
No.
To ja teraz mówię tak.
No.
Jeśli masz jaja, to wchodzę w ten zakład i wyzywam do walki na gołe pięści.
<laughs> Dobre, kurwa!
Trzy razy.
Ty!
Wyzywam cię.
Ej, cio, Max,
Jaja!
Zamknij się,
czekaj, Max,
Jaja!
kurwa, ja teraz...
Max, Max.
Jaja jak chuj!
Ale nic nie słyszę.
Musicie po kolei, bo jest
Wyzywam cię do walki na gołe...
Nic nie słyszę!
harmider.
Nic nie słyszę.
Wyzywam cię, zamknij się, Max, teraz, kurwa mać.
Ja pier...
Daj chwilę, kurwa!
Nie jesteś tu sam, idioto.
Wyzywam cię do walki na gołe pięści.
Ty zamknij mordę, świnio.
W imię lat dziewięćdziesiątych.
Brawo! Brawo, kurwa, w końcu!
Do czego? Na gołe
W
Dajmy
pięści?
końcu, kurwa, ktoś charakterny.
Jackowi. Spokojnie.
Ej, to propsuję!
Kurwa, jak wszyscy będziemy mówić, to nikt, nikt.
To jest mój warunek wejścia w zakład. Albo wchodzisz, albo nie.
Jacek, co na to?
Nie, nie, ja mam walkę w sierpniu.
Nie chcę za to żadnej większej garzy.
Ja mam...
To propsuję.
Ja chcę się napierdalać na gołe piąchy, bo ja jestem chłopak, co przeżył lata dziewięćdziesiąte, wiem jak było
Tak.
Dokładnie.
i kurwa, ty jesteś ode mnie pięć lat starszy, też przeżyłeś lata dziewięćdziesiąte, chcę się napierdalać na gołe pięści, skoro mają być jakieś zakłady.
Dobra. Mogę? Słuchaj, e, ja, ja...
Albo wchodzisz, albo flaga Japonii. Dziękuję bardzo.
Tak, flaga, tak, tak. E, ja, i dobrze o tym wiesz, nie mogę ryzykować kontuzji. Zresztą Najmana rozwaliłem trzydzieści dwie sekundy. E, ale zaraz, daj mi skończyć.
Ale Jacek, ale poczekaj, weź te gołe pięści.
Patrz, no. Mam walkę, o dobrze wie. O, ma, ale patrz.
Słuchaj, całe życie... Poczekaj, daj mi tylko coś powiedzieć.
Tylko dajmy Jackowi powiedzieć, bo...
To nie jest...
Ja rozumiem, tylko chcę mu coś powiedzieć, zanim...
Ale w tych warunkach, w tych warunkach nie... To nie jest...
Nie, no, za, Laluna, daj mu za chwilę.
Tylko musisz Laluna dać mu
Niech najpierw powie Jacek,
Ale co ty tak
powiedzieć, bo nie
potem ty powiesz.
machasz ręką, bo nie rozumiem.
wiemy co.
Co tak machasz ręką?
Bo nie mogę się przebić przez ciebie, a nie będę, nie będę ci wchodził w zdanie.
Nie chcę, ja nie chcę, żebyś się przebijał.
To jest twoja sprawa?
Chcę ci tylko powiedzieć, cię to obchodzi, pytać się możesz.
Ale to jest twoja sprawa? Ja nie wiem, co chcesz tu powiedzieć, ale to teraz ty wchodzisz w zdanie.
Całe życie, ja ci tylko powiem, zanim odpowiesz.
Dobra.
Całe życie kozaczysz się, że jesteś tak zajebisty, że wszystkich rozpierdolisz, pokazujesz tu na gołe pięści i tak dalej. Moim zdaniem ta, ta ogólnie formuła w chuj do ciebie pasuje. Bo on ma jaja, ma k***a mocny łeb, a więc wyjdź na te gołe pięści, pokaż w końcu ten charakter, a nie tylko gadasz.
Krótko. Jest zakład, to czyli taki, w takim razie sto pięćdziesiąt, nie sto, tylko sto pięćdziesiąt,
Czyli nie przyjmuj, wyjebane.
Rzuciłem zakład, ja ci rzuciłem wyzwanie.
nie sto, tylko sto pięćdziesiąt i dobrze, zaraz.
Jesteś twardy, obij się ze mną na gołe pięści. No kurwa, słuchaj, ja nie kłamię.
Dobrze.
Ja toczę teraz z tobą, to będzie moja dziesiąta walka. Ale ja w swoim życiu większych walk stoczyłem na gołe pięści, na ulicy, kurwa. To jest mój świat i do tego świata cię zapraszam, kurwa. Ja albo jesteś taki twardy, na jakiego się reklamujesz, albo flaga Japonii i tyle.
Dokładnie. Dokładnie, ja też mam walkę w październiku, a wychodzę na gołe pięści.
Jeśli się boisz, nie ma problemu. Ja zakład z tobą przyjmę, tylko ty wybierzesz flagę Japonii.
Jest krótka piłka. Dobrze wiesz, że mam walkę w sierpniu i walka będzie, i walka będzie w rękawicach.
Ja mam walkę w październiku i wychodzę na gołe pięści.
Wystarczą mi rękawice, żeby cię znokautować.
Nie wiem, że masz walkę w sierpniu, to pierwsze słyszę teraz.
Czyli żadny bułgarski cygan mówi, że nie przyjmuje wtedy zakładu.
Nie, no ale ty nie ma opcji, nie przyjmuję, bo to jest dogadane już.
Ale jak?
Nie,
No
Kim
Ma, mało tego,
nic nie jest
dogadane, kurwa?
ale
dogadane.
nie, no ja też...
mało tego zbił ze stu, ale zbił ze stu pięćdziesięciu do stu tysięcy już, to już jest dogadane.
Mnie nikt nie pytał o to. No.
Mieliśmy tylko się teraz dżentelmeńsko przybić.
Ale mi to nie, mi to nie przeszkadza, za, mi to nie przeszkadza cyfra, no ja chciałem gołe pięć. Dobra.
Dobra, Jacku, to ja mam...
Poczekaj, daj nam dokończyć za chwilę.
Czekaj, Paweł, ja jeszcze mam pytanie. Jacku.
Ale krótko, robicie show dla ludzi czy nie?
Dobra, do brzegu, do brzegu.
Ale, ale zaraz, jedna rzecz, bo ty, ja pamiętam ciebie, zawsze chciałeś boks birmański, uderzenia z główki, uderzenia z główki.
A nie wiem, co ty chciałeś. Ja, ale ja, ponieważ mam walkę w sierpniu.
Dlaczego nie przyjmiesz tutaj na gołe pięści? Mhm. No
Ale
Ale ja pierwsze
to ci,
poczekaj!
słyszę, że ty masz walkę.
jaką walkę?
Przecież...
Poczekaj.
A co mam ci się tłumaczyć? Gdzie mam walkę? Mam walkę w sierpniu jeszcze jedną.
Jacek!
No dobra, ale przecież i w tych małych rękawicach też może ci zrobić kontuzję.
Jaką, jaką walkę, chłopie, kurwa?
Może, ale jest większe prawdopodobieństwo, że się stanie coś na gołe pięści.
Znaczy większe
Ja też mam walkę w październiku.
Gdybym, gdybym nie miał walki w sierpniu, nie ma problemu.
prawdopodobieństwo, że sobie połamie ręce.
Było dogad...
No dobrze, no to wtedy o
Dobra, nie chcę, nie ciśnijcie go,
A nie ma, że
zakładzie se
no kurwa,
nie
pogadacie na
coś
chcę, ej!
zapleczu.
musi, no. Ja nie wiedziałem, że masz walkę w sierpniu, no.
Ale nie...
Jak, jak masz walkę w sierpniu rzeczywiście, to dziwię się, że wychodzisz do walki ze mną w małych rękawicach. No kurwa, sorry, to jest skrajna głupota, kurwa.
A, a co sądzisz na przykład Jacek Murański? Bardzo głośna sytuacja, nagłaśna sytuację z Wielkim było ostatnio. Co, co, co sądzisz o takim zachowaniu na przykład?
Co sądzę o takim zachowaniu? No mam do pana Jacka Murańskiego takie jedno pytanie. Nie wiem, czy mi odpowie, czy nie. Słyszałam, że siedziałeś i grypsowałeś, czy to prawda?
Prawda.
A wiesz, że się rozpierdalasz na wizji teraz na Wielkiego Bu? A wiesz, że...
Opowiadasz bzdury.
Nie, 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 poczekaj.
Mówisz o
Ale to nie...
Daj mi dokończyć.
krzywdzicielu kobiet.
Daj mi dokończyć.
Mówisz, mówisz o dewiancie. Nie masz pojęcia, o czym mówisz.
Daj mi dokończyć. Daj mi dokończyć. Akurat ja, akurat ja mam więcej do powiedzenia niż ty.
Nie masz pojęcia, o czym mówisz. Dobrze, akurat, ale teraz, żeby...
Uwierz mi, daj mi dokończyć. Daj mi k***a dokończyć.
Ale nie, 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 nie.
Nie. Zadałeś mi pytanie? Morda w kubeł. Zadałeś mi pytanie.
Ej, nie, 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 no zaraz, zaraz.
I teraz słuchaj. Grasz kurwa
Nie, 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 zaraz, nie,
To Jacku,
charakterniaka.
nie, teraz ja odpowiem.
Grasz? Nie, teraz to sobie w pizdę możesz dać.
Ja, ja siedziałem jako człowiek niewinny i moja sprawa idzie do wznowienia.
Ale dobra, to nie, ja nie mówię.
Natomiast ja jak przechodziłem przez mur zakładu karnego, zachowałem się jak trzeba, a nie grypsowałem dlatego, że jestem bandytą, bo nigdy nim nie byłem, nie będę i nie jestem.
Okej? Ja nie mówię. A nie grypsowałeś. Czyli grypsowałeś czy nie?
Rozumiesz? I to nas różni.
Czyli grypsowałeś czy nie?
A teraz mówisz o sutenerze, o dewiancie.
Czyli grypsowałeś czy nie, kurwa?
Bronisz. Nie masz pojęcia, o czym mówisz.
Zadaję pytanie. Zadaję pytanie.
Jakie pytanie?
Grypsowałeś czy nie?
No i co?
I tak czy nie?
No tak.
No to jak grypsowałeś, to co teraz mówisz, że nie jesteś przestępcą, że nie jesteś tym, że kur...
To co? Nie. Nie rozumiesz subtelnej różnicy.
Na co się dziać? Poczekaj!
Ja się jak trzeba.
Rozpalasz się jawnie na Wielkiego Bu!
Ja wchodziłem, ja wchodziłem do zakładu karnego jako człowiek, jako człowiek niewinny.
Rozpalasz się, wydałeś piosenkę. Słuchaj, kurwa, ja się z tobą przekrzykiwać nie będę.
Jako człowiek niewinny wchodziłem.
Porozmawiamy krótko, chodź, chodź. Ja nie mówię.
zapraszamy do...
Jedziesz z nim, La Luna!
Ja nie mówię. Ja nie mówię.
La Luna! La Luna!
Poczekaj.
La Luna! La Luna! Luna! La
Słuchaj,
Dobra,
Luna!
porozmawiajmy
La
ciszę.
Paweł, cicho, Paweł.
normalnie.
Luna!
Ja nie mówię, że ty siedziałeś i byłeś winny czy nie. Ja nie mówię, ja cię nie oceniam. To jest twoja sprawa. Ja nikomu nigdy nie wchodzę w życie. Ale obserwuję cię. Non stop mówisz o prawilniakach, o charakterze, o tak dalej. Teraz mówisz, siedziałeś i grypsowałeś. A co robisz? Wypierdalasz materiał na kogoś, czyli roz...
rozpierdalasz się na wizji i szykujesz gruby materiał na wielkiego Bu, nie?
Powiem ci jedną rzecz. Jesteś kobietą.
Odpowiedz mi, tak. A mam więcej do powiedzenia niż ty w tym świecie.
Jesteś kobietą. Tak.
Wiesz dlaczego?
Nie, nie. Ale jeszcze raz. Nie, nie wiesz, do czego dążę.
Wiesz dlaczego? Bo nieraz zachowałam się bardzo dobrze.
Nie wiesz, do czego dążę.
Dobrze, powiedz.
Jesteś kobietą.
Tak.
Nie chciałabyś być tą, nie chciałabyś być tą porwaną kobietą, którą trzymał trzy dni przykutą do kaloryfera.
Rozumiem, okej. Ja nie mówię! O, dobra, dobra, ale poczekaj.
Nie odzywałabyś się, gdybyś widziała to, co ja widziałem. Nie odzywałabyś się w tej chwili.
Okej. I, no dobra, okej.
Jesteś kobietą.
I dlatego to robisz, tak?
Rozumiesz?
Tylko to chcę wiedzieć.
Co?
Dlatego po prostu, no jestem i co?
Jesteś kobietą. Ty wiesz, co jego, jej matce zrobili?
Ja nie wiem, bo nie znam tej sprawy.
Ty wiesz, co zrobili jej matce?
Mi chodzi o to, ale nie schodź kurwa z tematu jednego na drugi.
Żeby ją zmusić do wycofania zeznań? No więc właśnie. Jesteś kobietą.
Jestem kobietą i nigdy w życiu bym nie pozwoliła, żeby ktoś krzywdził kobiety. Nie lubię sutenerów, nienawidzę takich sytuacji.
O! Koniec.
Ale, ale, stop!
Tak.
Mówisz, że jesteś prawilniakiem charakternym, a w tym momencie rozp***asz się na chłopaków i cisną ci w całej Polsce. Więc kurwa, tylko to chciałam się zapytać.
Ty rozróżnij tą karmionych od prawilniaków.
Nie, nie, nie. Okej, ja wiem, ja wiem, co to jest. Ja wiem, ja wiem, ja wiem.
Rozróżnij. Rozróżnij.
Tylko pamiętaj, Wielki Bu siedział i grypsował i ty też. Okej?
Jeszcze się okaże.
Okej? Jeszcze się okaże.
Jeszcze się okaże.
Tylko ty teraz go rozpierdalasz się na niego, a więc ty już jesteś w worze.
Jeszcze się okaże. Jeszcze się okaże.
Tylko chciałam się zapytać, żebyś nie grał prawilniaka.
Jeszcze się okaże. Nie, nie sądź, jeszcze, jeszcze dzień nie zaszedł.
Ja wiem, co ty robisz. Okej, ja wiem, co ty robisz.
Jeszcze się dzień nie skończył.
No możliwe, że pójdzie. Ja wiem, ja wiem.
Jeszcze, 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 jeszcze nie sądź.
Ale ja wiem, co ty robisz. Tylko mi chodziło o to, że nie graj teraz już prawilniaka, bo nim nie jesteś. A to, co ty robisz z Wielkim Bu, to twoja sprawa, tak.
I to ty mi powiesz? Ty mi to powiesz?
Nie, chłopaki to mówią już w całej Polsce.
<laughs> To zobaczymy.
No.
Jeszcze się dzień nie skończył.
Dobra, nie ma problemu. Tylko to ci chciałam powiedzieć.
Ja znam zasady gry.
Krótko! Tylko to ci chciałam powiedzieć.
A czy, czy do walki Laluna kontra Muran dojdzie, to zakupujcie pay-per-view, zobaczycie
Nie, ale nie, nie.
A ja widzę, że
trzeciego
Słuchajcie.
ty się, Laluna, wcieliłaś w rolę.
sierpnia.
Na gołe pięści.
Ubrałaś się jak pani nauczycielka i teraz wszystkich
Nie, nie, to jest
Nie.
pouczasz.
pani...
Nie chodzi o to, po prostu zadał mi pytanie, jestem ze środowiska takiego czy tam innego, zawsze miałam te swoje zasady, ja nigdy się do Jacka nie wpierałam, zauważyłeś?
To jest adwokat, profesor.
Nigdy, ja wiem, że ty nie lubisz.
A ty, Laluna, siedziałaś?
Nie, nie siedziałam i nie, nie, słuchajcie, teraz szczyt to jest nie siedzieć. To nie jest jakiś k***a, szczyt siedzieć, kurwa, grypsować i tak dalej. Każdy sobie robi, co chciał. Jestem z takiego świata, mam swoje zasady, których nigdy nie złamię. Chodzi mi o to, że kurwa, Jacek, nie graj prawilniaka. Ja wiem, że ciebie boli ta sprawa, co tam Wielki Bu robi. W to się nie wpierdalam. Ale tak naprawdę nie mów, że jesteś charakterny, że grypsujący i tak dalej, bo się rozpierdalasz. Na co, nie wiem. Nie moja sprawa. Druga sprawa. Powiedz mi jedno, Jacek, co ty tak naprawdę robisz we freak fightach? Teraz. Chodzi o pieniądze? Czy chcesz wyjaśnić parę osób?
Rok, rok dwa tysiące trzydziesty ci da odpowiedź.
Szczerze, szczerze z serca.
Ja, gra, ja gram, ja, ja jestem szachistą, ja gram bardzo daleko w szachy.
Dwa tysiące... Okej, okej. Powiem ci tak, nie chciałam tego tematu poruszyć. Wiesz, że znałam prywatnie twojego syna, nie?
Nie.
Nie wiesz, no widzisz. I teraz tak, jest mi mega k***wa przykro, mega przykro, nie chciałam tego mówić, że dalej tu jesteś, uwierz mi szczerze, że powinieneś odtrzeć, odejść z tego świata w momencie, kiedy Mateusz odszedł.
To nie jest na twój rozumek.
Na mój rozumek?
Nie jest.
A ty myślisz, że ty jesteś mądrzejszy ode mnie?
Mówię, że to nie jest na twój rozumek.
Okej, dlatego ci zadałam to pytanie, bo mnie to zastanawiało i dopiero dzisiaj ci to zadaję.
I tak się będziesz jeszcze zastanawiała długo. Na tym to polega.
To kiedy? A kiedy nam, nam powiesz? Bo ja myślę, że jak sobie mówię, kurwa, dla pieniędzy, no na pewno nie, bo ty masz pieniądze, prawda?
Masz, będziesz się zastanawiała.
No nie mówię, że nie, już tyle walk stoczyłeś, kurwa, no musisz mieć siano. Więc co ty, kurwa, tu robisz? Daj spokój temu swojemu synowi zmarłemu.
Nie no, Laluna, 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 ja proszę cię, ale
Odejdź! Ale odejdź!
A co to, a
nie, nie mów o tym, okej?
Odejdź z tego, ale nie,
co to ma
Nie no,
nie mów mi, nie mów mi,
wspólnego?
ale no
A co,
nie mów mi, kurwa,
proszę cię, nie poruszajmy
co, a co to ma wspólnego?
nie wpierdalaj się.
takich tematów.
Nie, no niech się wypowie, co to ma wspólnego?
Wiesz, dlaczego się wypowiadam?
Czego? Ale nie, co to ma wspólnego? Powiedz.
Co, jak to ma wspólnego?
Połącz to, połącz to, ale połącz to, połącz to.
Powinieneś okazać szacunek swojemu zmarłemu dziecku i odejść z tego świata.
Odejść z tego świata.
Mam rację? Krótko. Tylko tyle, Jacek, tylko tyle.
No trzech klakierów, no i co?
Tylko tyle. Nie, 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 to jest zdanie.
No, to jest...
Słuchaj, mnie to boli. Wiesz dlaczego? Jak twój syn odszedł z tego świata, ja się rozpłakałam, bo ja Mateusza znam prywatnie i pojechałam na grubo z freak fightami.
Ciebie to boli. Ciebie to boli.
Fame do mnie miał pretensje. Powiedział, co ty k***a robisz, zabierasz sobie chleb. Chuj mnie to obchodzi, ja wiedziałam, jaki Mateusz jest. Nie chciał tego świata, nie chciał dymów. On chciał odejść, on nie chciał tam być, k***a. Nie chciał, to był wspaniały chłopak. Koniec tematu na tym, tylko dlatego mnie zastanawiało, dlaczego?
Piękny statement, ale to mówię ci, to nie na...
Dlaczego?
Piękny statement, ale to nie, nie na twój rozumek, nie na twój rozumek.
Dlaczego tu jesteś? Nie, nie umniejszaj mi, pamiętaj jedno, nie umniejszaj mi, bo gdybyś był mądry, gdybyś był mądry, to by cię tu kurwa nie było.
Michał. Kończ, kończ.
Krótko.
Bania, lufa u frigana, byłem w dołku. W czasach tych supportów i spania na dworcu. Odmów, nie pierdol mi o pokoleniu. Wbijam sobie w tą scenę jak Spartakus w Koloseum. Pijemy włoskie wino, grono zaufane mam. Chwile słodkie są jak wino.